Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po ostatnim filmiku pod tytułem Uwaga, złodzieje kont Steam, sposób na kartę podarunkową otrzymałem od jednego z widzów link do innego sposobu, mianowicie sposób na skina, czyli a konkretnie mówiąc na głosowanie na skina. Dostajemy takiego linka od y, znajomego. Y, zobaczcie, gdzie w tym linku mamy możliwość y, zagłosować teoretycznie na skina. Jednakże jeżeli będziecie chcieli zagłosować na skina, to będziecie musieli się zalogować do konta. Dlaczego to łatwo się zorientować, że coś jest nie tak? No bo zobaczcie, ja teraz jestem tutaj zalogowany. O, teraz jestem zalogowany na Steam. Jeżeli sobie tutaj odświeżę tą stronę, powinienem być tutaj zalogowany, ponieważ przeglądarka już wie, że jestem zalogowany. Jak zobaczycie, tutaj wejdę na Steam. Witamy na Steam. No. O. Jak widzicie, jak wejdziecie, witamy na Steam, jestem zalogowany. Jestem zalogowany, natomiast tutaj ta strona po odświeżeniu nic nie wyświetla, że jestem zalogowany. Dodatkowo zobaczcie, że jest tutaj adres strony zły. Normalnie na Steam powinniśmy mieć adres tutaj stronki witamy na Steam. Dlaczego tutaj? O. Odśwież. O, steam kropka com. Taki powinniśmy mieć tutaj adres, ewentualnie Steam Community i tak dalej. I jeżeli się zalogowaliśmy na przeglądarce na Steam, to ta strona też powinna już mieć informację, bo tutaj pokazuje nie, że jest to inna strona, tylko tak jakby to była strona Steam. Widzicie, tutaj mamy wszystkie te przyciski, że jesteśmy niby na Steam, a w rzeczywistości nie jesteśmy na Steam i od razu powinno Wam się zaświecić czerwone światełko, że coś jest nie tak. Teraz ta strona jest na tyle sprytnie zrobiona, że zobaczcie, można przeglądać screeny tego przedmiotu. Natomiast jak to wygląda w praktyce? Jeżeli byście chcieli, jeżeli ktoś faktycznie chciałby, żebyście głosowali na jego broń, to wysłałby wam takiego linka. O, zobaczcie, tutaj mam legitnego skina na Steam otwartego z warsztatu. I jakby to wyglądało, gdybyśmy tutaj wcisnęli ten link. Wygląda to w ten sposób. O, proszę, jestem zalogowany od razu. Taki macie tutaj o link do tego skina. Tak wygląda link do tego skina. Natomiast tutaj <laughs> mamy takiego linka i tutaj jak widzicie ten numerek oznacza, że twórca tej skamerskiej stronki będzie mógł też w nieskończoność zmieniać ten numer I D i po prostu zmieniać tego linka co jakiś czas, dzięki czemu będzie trudniejszy do namierzenia. Natomiast jak widzicie adres to już ewidentnie powinien Wam się zaświecić w oczach czerwony znaczek, uwaga, bo po prostu coś jest nie tak.
Jak zobaczycie tutaj w dół też przechodzimy, nie ma tutaj możliwości przejścia do komentarzy. Tymczasem jak widzicie, tu jest jeszcze taki długi opis. Oczywiście to, oczywiście to tutaj zazwyczaj jest przy tych skinach, ale nie musi być, więc nie jest to powiedziane, że na sto procent to ma być przy tym skinie danym, aczkolwiek większość skinów tak wy-, wygląda. I natomiast jak jesteście zalogowani, no to możecie sobie oczywiście to wszystko przeglądać. Nawet jednak, jak zobaczcie, nawet jednak jak się wyloguję, wyloguj się z konta i wkleję sobie tego linka do tej yy, broni. Proszę bardzo, jesteśmy. To i tak mogę przeglądać tutaj wszystko. Nigdzie mi strona, jestem, widzicie, wylogowany, nigdzie mi strona nie każe się logować. Natomiast na takich skamerskich stronach, cokolwiek tutaj nie klikniecie, to będziecie mieć taką informację, że musicie się logować. No i to jest taki kolejny sposób. Oczywiście znowu możecie dostać od zaufanego konta ten link. Znowu może któryś z waszych znajomych się nabrał, faktycznie się zalogował i zagłosował. Żeby tego uniknąć, poza faktem, że przez stronkę jest zawsze trochę niebezpieczeństwa, no bo jeżeli nie, nie zwrócicie uwagi tutaj na ten link i nie zwrócicie uwagi na to, że możecie się powiedzmy dowolnie przełączać między zakładkami i Steam nawet nie, jak nie jesteście zalogowani, nie każe wam się logować, to nawet jak tego nie zauważycie, to jest to jakiś rodzaj niebezpieczeństwa. Więc polecam przez aplikację Steam wchodzić na takie stronki, ktoś wam da linka do takiej powiedzmy yy, broni, kopiujecie sobie nazwę, czy tam wpiszecie ręcznie i jak tutaj będziecie mieć broń, wybierzcie typ tej broni, na przykład tutaj była strzelba i to był X M, mamy, tylko że tutaj przeglądaj przedmioty oczywiście, szukaj i tutaj wpisujecie, widzicie, wpisałem tą nazwę, którą sobie skopiowałem i znalazło mi tutaj bez problemu tego skina. I tak samo jak ktoś wam wyśle linka do tego skina, lepiej sobie to zrobić w ten sposób, przez wyszukanie w Steam, normalnie w aplikacji i wtedy możecie mu oczywiście jak najbardziej dać tak, chcę, żeby ten skin był w <laughs> grze. I w ten sposób nie tylko unikniecie niepotrzebnego ryzyka, ale też no, przyczynicie się do rozwoju Counter-Strike'a i do tego, żeby skiny, które wam się gdzieś tam podobały, miały większą szansę pojawienia się w grze. Natomiast yy, yy, głosowanie przez stronkę zawsze jest ryzykowne, więc jeżeli nie znacie się na tym, nie umiecie tutaj zweryfikować tej strony, co nie jest trudne, bo tak jak mówię, wszystko, gdzie byście nie kliknęli, będzie wam się kazało logować. Natomiast jeżeli macie z tym problem, nie umiecie w pełni zweryfikować tej strony, to lepiej sobie tego tutaj o skopiować Nazwę. Zobaczymy, czy w ogóle ta jeszcze, ten skin w ogóle jeszcze jest. Szukaj. Tutaj oczywiście musimy dać przedmioty. A K Techno Trigger. No jest ten skin. Faktycznie jest ten skin i zobaczcie, on ma naprawdę dużo tutaj tych. Więc ten skin faktycznie istnieje na Steam, więc możemy w tej chwili, o proszę bardzo, zagłosować. Także kopiujcie nazwę i wtedy faktycznie głosujcie. A takich skamerów napiszcie mu po prostu w odpowiedzi: dzięki, zagłosowałem, trzymaj się, powodzenia. Oczywiście to prawdopodobnie go nie zadowoli, prawdopodobnie konto zostało jakiemuś waszemu znajomemu ukradzione i dlatego <laughs> nie wyrzucajcie go ze znajomych, poczekajcie, aż odzyska konto, a jeśli zbyt długo nie będzie odzyskiwał kont i będzie wam spamował, no to go zablokujcie na Steam, bo możecie też go zablokować, niekoniecznie musicie go wyrzucać, a w razie jak macie jakiś, wiadomo, z nim kontakt gdzieś na Discordzie, czy tam przez jakieś inne komunikatory, no to napiszcie mu, że coś jest nie tak z jego kontem na Steam, bo może wchodzi raz w tygodniu i nawet jeszcze o tym nie wie. A najlepiej odzyskiwać konto jak najszybciej. No i to właściwie tyle. Dzięki za uwagę, nie dajcie się nabrać i powodzenia. Hejo.